No myślę, że to dla kobiety jest ogromny cios usłyszeć coś takiego. Czy miałeś kiedyś zaburzenia odżywiania? Czy uważasz, że nie ma ludzi brzydkich, są tylko biedni? Czy krępuje cię twoje nagie ciało? Jak wspominasz swój pierwszy raz? Miałam grubą schizę po prostu na tym punkcie. Dzień dobry moi kochani, witajcie w kolejnym filmie na moim kanale. Witam się z wami w odcinku, w którym odpowiem na trudne pytania, na pytania tabu. I w sumie pomysł na ten odcinek podsunęliście mi wy, ponieważ podczas live'a na Instagramie właśnie kilka osób napisało, żebym taki film nagrała. Pytania zadaliście mi na Instagramie, ja tych pytań nie widziałam, muszę w ogóle wejść w archiwum, bo już trochę czasu minęło, odkąd te pytania zadaliście. Ale moi drodzy, zanim zaczniemy ten film, to jak może już <laughs> zauważyliście, na naszej ścianie wiszą dwa przyciski. Mój przycisk dotarł, dużo z was pisało, dlaczego Juri dostał przycisk, a ja nie. Nie mam pojęcia, słuchajcie, dlaczego ja do niego czekałam dłużej. Chociaż zamówiłam go wcześniej, to jest w ogóle zabawne. Ale już jest, także z tego miejsca, zanim jeszcze zaczniemy ten odcinek, to chciałam wam bardzo, bardzo podziękować z całego serca, naprawdę bardzo to doceniam, że jesteście. Bardzo wam dziękuję za to, że dajecie mi możliwość robienia tak fajnych rzeczy, że mnie oglądacie, wspieracie, te wszystkie komentarze, no bardzo, bardzo, bardzo z całego serduszka wam dziękuję. Czuję się podwójnie zmotywowana każdego dnia patrząc na ten przycisk na ścianie, żeby tworzyć dla was jeszcze fajniejszy content, żeby tworzyć dla was fajne filmy i mam nadzieję, że was w tym roku nie zawiodę. Cieszę się bardzo, bo to będzie mocno taki podróżniczy rok dla nas, znaczy nie wiem czy rok, ale na pewno pierwsza jego połowa. I to jest dla mnie super, bo ja uwielbiam dla was nagrywać takie vlogi z podróży. Nie mogę się już doczekać w ogóle Azji, Tajlandii. O Jezus, naprawdę nie mogę się już doczekać. Kocham po prostu dla was nagrywać takie rzeczy i kocham poznawać z wami świat. Także jeszcze raz z całego serca bardzo wam dziękuję za to, że jesteście. A teraz przechodzimy do tematu tego odcinka i wchodzę sobie w archiwum. O, dokładnie mija jeden rok, odkąd byliśmy na Dominikanie. Właśnie mi przypomnienie wyskoczyło. Trudne pytania, tematy tabu. Kurde, naprawdę sporo tego jest. Żeby nie było, że ściemniam, że jest tego sporo. Będę te pytania też trochę tak teraz przeglądać, bo wiadomo, że na wszystkie nie odpowiem. Boisz się, co ciąża może zrobić z twoim ciałem? Czy uważasz, że nie ma ludzi brzydkich, tylko biedni? Jak wspominasz swój pierwszy raz? Najgorsza i najlepsza współpraca. Największy kryzys w związku. Operacje plastyczne. Dobra, Ej, zacznę od mm, pytania o operacje plastyczne. Ostatnio też ktoś zapytał mnie o to na Instagramie. Ja nie wykonywałam żadnych operacji plastycznych. Otwarcie mówię wam zawsze o każdym zabiegu, który robię. I robię botoks. O tutaj. I robię usta. To są jedyne takie inwazyjne zabiegi z igłą, które robię. Nie licząc oczywiście takich zabiegów pielęgnacyjnych, jak jakiś na przykład dermapen, czy mezoterapia igłowa, ale jeżeli chodzi o takie zabiegi powiedzmy bardziej inwazyjne, to wykonuję tylko te dwa zabiegi. Nigdy nie miałam nic tu robionego z żuchwą, bo też często to pytacie, czy tam z nosem i tak dalej. Nigdy nie miałam żadnej operacji plastycznej. Twój partner oświadcza, że jest biseksualny. Jak byś na to zareagowała? Ale trudne to by było bardzo. Myślę, że w ogóle No myślę, że to dla kobiety jest ogromny cios usłyszeć coś takiego. Ja osobiście nie mogłabym żyć z takim partnerem, który byłby biseksualny. Nie wyobrażam sobie tego w żaden sposób. Na pewno zadałabym mojemu partnerowi dużo pytań, bo takie pierwsze, które mi się nasuwało, to od kiedy o tym wie, bo jeżeli wiedziałby o tym od zawsze, a na przykład związek ze mną miałby być pewnego rodzaju przykrywką albo co gorsza, próbowaniem sobie udowodnić, że tak nie jest i wtedy żyłabym w przeświadczeniu, że byłam po prostu oszukiwana przez długi czas, to bardzo, bardzo, bardzo duży cios. Na pewno, na pewno złamałoby mi to serce. I tutaj myślę, że to byłaby trudna sytuacja zarówno dla jednej, ale też drugiej strony. No, ciężki, ciężki temat. Nie wiem, jakbym <laughs> zareagowała, bardzo ciężko jest mi sobie to wyobrazić, ale na pewno, na pewno byłoby to dla mnie cholernie trudne. I na pewno też nie byłabym w stanie być w związku z biseksualną osobą. Konflikty wśród znajomych, jak rozwiązujesz? A wybrałam to pytanie, bo uważam, że jest takie całkiem ciekawe. Ja wam powiem szczerze, że wśród moich bliskich przyjaciół raczej nie mamy jakichś konfliktów i jak coś tam się dzieje, to po prostu sobie rozmawiamy szczerze. Ja myślę w ogóle, że to jest klucz, jakkolwiek banalnie to nie brzmi, szczera rozmowa. Zazwyczaj wszystkie konflikty właśnie dzieją się przez to, bo jak jest na przykład jakaś większa grupka przyjaciół, to jedni drugich obgadują, albo ktoś tam się zachował tak, a ta osoba zachowała się tak, a nie mówią sobie tego w twarz po prostu i przez to są konflikty, bo potem coś tam wyjdzie, ktoś coś powie. Jeżeli się różnimy zdaniami, mam takie sytuacje również z moimi bliskimi przyjaciółkami, że mamy inne zdanie na różne tematy, nawet takie trudne, to wydaje mi się, że i tak potrafimy o tym rozmawiać, szanujemy swoje zdanie wzajemnie, nie musimy się we wszystkim zgadzać. Ja akurat nie mam jakichś takich konfliktów wśród przyjaciół, przynajmniej nic mi nie przychodzi do głowy, ale na pewno jeżeli taka sytuacja by się wydarzyła, to po prostu uważam, że najlepszym sposobem jest usiąść razem przy stole i szczerze po prostu porozmawiać i powiedzieć wszystko, co nas boli. Czasami takie rozmowy są trudne, nawet nie czasami. Nie każdy potrafi otwarcie mówić o takich rzeczach, ale wydaje mi się, że przez to, że się właśnie o takich rzeczach nie mówi, to potem są te konflikty, więc na pewno chciałabym taki konflikt rozwiązać w taki sposób. Jeżeli też na przykład w waszej grupie znajomych są, powiedzmy, nie wiem, dwie osoby, które się kłócą, można też porozmawiać z tymi osobami, ale myślę, że nie warto rozwiązywać za nich tego konfliktu i wiecie, wchodzić tam i mieszać się w to wszystko, bo zazwyczaj takie osoby, które się wtrącają, to potem wychodzą na, na tym najgorzej po prostu, o. Yy, także na pewno warto zachęcać te osoby skonfliktowane do rozmowy, ale ja osobiście nie byłabym jakimś mediatorem i tutaj nie wchodziłabym aż tak. Ja przynajmniej tak ze swojego doświadczenia wiem, że osoby, które czasami chcą dobrze i właśnie chcą się wtrącić w czyjąś relację czy w jakiś czyjś konflikt, zazwyczaj na tym tracą i można próbować skłonić te skonfliktowane osoby do rozmowy, ale myślę, że nie warto rozwiązywać tego problemu za te osoby. Flirtowanie z innymi będąc w związku dopuszczalne według Was. Flirtowanie to jest taki, takie pojęcie chyba, które każdy może sobie zinterpretować na swój sposób. No ja sobie nie wyobrażam, żebym mogła pisać teraz z jakimś innym facetem i sobie z nim flirtować. Tak samo nie wyobrażam sobie, żeby mój Yuri sobie pisał z jakimiś laskami i z nimi flirtował. Myślę, że oboje nie czujemy takiej potrzeby. Wiadomo, że jest też coś takiego, Że jak się jest długo w związku, no to gdzieś tak, wiecie, trochę brakuje tej adrenalinki, czy tego właśnie takiego niewinnego flirtu i tak dalej, ale ja na przykład bym się czuła źle wobec Jurija, gdybym teraz sobie flirtowała z jakimś obcym facetem. Bardzo źle i nie, nie czuję takiej potrzeby też. Ja mogę sobie w żartach coś powiedzieć do moich kolegów, tylko to jest, to, to jest dystans, przyjaźnimy się i tak dalej, ale tak, żeby z obcymi ludźmi flirtować czy coś, to nie. Czy krępuje cię twoje nagie ciało? Czy są części ciała, które niechętnie pokazujesz? Nie, chyba nie ma takich części ciała, które niechętnie pokazuję. Ja bardzo lubię swoje ciało. Oczywiście mam jakieś cele związane z tym, żeby moje ciało wyglądało lepiej, ale to jest na przykład na takiej zasadzie, że teraz codziennie robię trening, bo się zawzięłam i chcę mieć znowu kratę na brzuchu. Ale ja lubię swoje ciało i nie uważam, że ono jest idealne, bo wydaje mi się, że nie ma chyba takiego idealnego ciała. Ale y, łatwiej się żyje, będąc w zgodzie ze sobą, a jeżeli nawet coś nam się nie podoba, to pracujemy po prostu nad tym. Y, mi się w ogóle wydaje, że to też jest dużo kwestia głowy, bo ja na przykład tak mam, że nawet jak coś, wiecie, mi tam nie pasuje i nad czymś chcę popracować, to jak zaczynam to robić, czyli na przykład jak zaczynam trenować regularnie, to mimo tego, że wiadomo, że te efekty nie przyjdą po tygodniu, to ja się już po tym tygodniu o wiele lepiej czuję w swoim ciele, bo po prostu to już jest moja głowa i moja psychika, że mam taką, takie poczucie i taką świadomość, że ja dbam o siebie i że y, staram się dla siebie i staram się, żeby to moje ciało wyglądało lepiej. Dla mnie na przykład też duży wpływ ma na to, jak się odżywiam. Bardzo to łączę. Jeżeli na przykład wiem, że piję dużo wody, dbam o siebie, staram się dla siebie, dla swojego ciała i dobrze się czuję w swoim ciele. Raczej nie mam takich jakichś, nie wiem, że na przykład bardzo nie lubię swoich, nie wiem, pośladków czy piersi i tak dalej. Ra- raczej czegoś takiego nie mam. E, bardziej na przykład patrzę na siebie i sobie myślę, o, fajnie by było poćwiczyć teraz tą partię, bo no wiecie, o co chodzi, bardziej, bardziej nad, w takim, pod takim kątem na to patrzę. Ja wyznaję zasadę, że z, z naszym ciałem trzeba współpracować, a nie po prostu się złościć, że coś nie wychodzi, tylko dbać o siebie, e, uprawiać sport i żyć w zgodzie ze sobą i słuchać, obserwować swoje ciało. Nie zawsze to, co działa na jedną osobę, zadziała na drugą. Ja na przykład, e, jak często też mnie pytacie, czy tam wrzucę swój trening, to też nie chcę tego robić, bo nie jestem trenerem fitness i jakby ja wykonuję ćwiczenia, które wiem po prostu, że na moje ciało działają, ale być może one nie zadziałają na wasze ciała. Ja bardzo zawsze obserwuję swój organizm, obserwuję to, jak się czuję, ale jeżeli chodzi o jakiś taki, wiecie, kompleks, że nie wiem, rozbieram się do naga i nie mogę na siebie patrzeć, to nie mam czegoś takiego. Tutaj mam pytanie, jak przejść przez kryzys finansowy. Generalnie wydaje mi się, że takie kryzysy, które dotyczą naszych finansów, są bardzo mocno obciążające dla naszej psychiki, bo jednak nie oszukujmy się, pieniądze dają nam poczucie bezpieczeństwa. Jeżeli coś na tym gruncie zaczyna się sypać, to trudno nam Yy, podejmować wtedy racjonalne decyzje i, i czasami widzimy wtedy, że mamy takie poczucie, że na przykład, że z danej sytuacji nie ma wyjścia. Ja na przykład jako przedsiębiorca popełniłam w swoim życiu parę błędów. Jeden błąd mnie bardzo dużo kosztował i to na przykład mogę nazwać takim swoim kryzysem finansowym, bo no bo byłam wtedy załamana i po prostu nie widziałam w ogóle wyjścia z danej sytuacji.
Mm, ale to wyjście się znalazło i generalnie wydaje mi się, że zawsze da się znaleźć wyjście z jakiejś sytuacji. E, nie warto się na pewno poddawać i załamywać, a przede wszystkim trzeba wyciągać z tego lekcje, bo mm, wiadomo, że ja też byłam załamana i też się na chwilę poddałam, ale no wyciągnęłam lekcję i teraz zanim coś zrobię, to pomyślę dziesięć razy i no już wiem, że nigdy w życiu takiego błędu nie popełnię, jaki popełniłam. Wydaje mi się, że też trzeba być stale doedukowanym, jeżeli w ogóle chodzi o finanse, jeżeli na przykład prowadzicie firmę. Trzeba mieć świadomość, jak działa nasz kraj, <laughs> jak działają podatki i tak dalej. I mieć takie podstawy w ogóle księgowości, jeżeli chodzi o, o to, żeby unikać takiego kryzysu finansowego, jeżeli prowadzicie firmę. Ciężko mi dać radę, jak sobie poradzić. Myślę, że grunt to jest nie przestawać wierzyć w siebie, w swoje możliwości i nawet jak popełniamy błąd i upadamy, to wstać i zapierdzielać. I będzie dobrze. Jest też mnóstwo pytań o tabletki antykoncepcyjne, o moje badania i tak dalej, więc pokrótce Wam o tym teraz powiem. Jeszcze tylko chcę powiedzieć, że w dzisiejszym odcinku e, powiem Wam, kto jest zwycięzcą konkursu z poprzedniego, poprzedniego, dwa vlogi temu. O. To na pewno będzie w tym filmie. Jeżeli chodzi o moje wyniki badań, na szczęście nie mam insulinooporności. Natomiast moje złe samopoczucie, moje, moja permanentna senność i tak dalej wynika z tego, że mam niedoczynność tarczycy. Ja już kiedyś niedoczynność tarczycy miałam. W sumie nie wiem, czemu o tym nie pomyślałam, tylko jakoś tak zafokusowałam się na tą insulinooporność, bo po prostu ją miałam całkiem niedawno stosunkowo, bo trzy lata temu. Dostałam Euthyrox w takiej bardzo małej dawce. Moje wyniki badań też nie są jakieś tragiczne, ale pamiętajcie też o tym, jak w ogóle wykonujecie badania i chodzicie do lekarzy, że norma normie nierówna i tak jak wcześniej powiedziałam, trzeba słuchać swojego organizmu. Ja wiem, jakie powinnam mieć T S H, przy jakim T S H ja się najlepiej czuję i mimo tego, że moje T S H jest delikatnie ponad normę, to dla mnie to w takim moim codziennym samopoczuciu jest gigantyczna różnica. Nie chcę Wam mówić o moich wynikach, bo nie chcę, żebyście się tym sugerowali, także to zostawię dla siebie. Natomiast no, mam niedoczynność tarczycy. To nie jest dla mnie nic strasznego. Na pewno teraz będę jeszcze bardziej pilnowała suplementacji, zdrowego odżywiania się i sportu, bo wiem, że to bardzo pomaga. Wiem, że też są osoby, które nie biorą leków, tylko właśnie samą dietą próbują wychodzić z chorób tarczycy i wiem, że to jest możliwe. Ja na ten moment zdecydowałam się pobrać chwilę ten Euthyrox, zobaczę, jak się będę czuła. Na razie biorę go kilka dni i jest ok. Dostałam też naprawdę małą dawkę. Dużo teraz też czytam właśnie o tym, jakie zmiany wprowadzić w swojej diecie, tak żeby czuć się lepiej. E, także zobaczymy. Myślę, że będzie wszystko dobrze. Zdecydowałam się też na to, że właśnie będę brać Euthyrox, bo powiem Wam szczerze, że mm, naprawdę te moje spadki energetyczne były ostatnio bardzo, bardzo uciążliwe, a jednak nie mogę pozwolić sobie w tym momencie i przy wszystkich tych rzeczach, które teraz robię, na to, że zasypiam na siedząco. Zmienię też na pewno trochę dietę i zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. Jeżeli chodzi o odstawienie tabletek antykoncepcyjnych, to moją buzią jest naprawdę okej aktualnie, ale to myślę kwestia tego, że naprawdę się bardzo staram i I suplementy, i pielęgnacja, i wszystko tutaj działam na sto procent, żeby było dobrze. Praktycznie w ogóle zrezygnowałam z alkoholu, z jakiejkolwiek przetworzonej żywności i jem po prostu tak eat clean, że bardziej się nie da. Na pewno jest lepiej, piję kolagen, suplementuję się, dużo bardzo rzeczy robię takich, żeby nie odczuwać aż tak tych konsekwencji po odstawieniu tabletek. Mam bardzo bolesne miesiączki, o tym Wam ostatnio mówiłam, ale to przeżyjemy, termoforek i jest w miarę okej. Poza tym staram się też jakoś... Kto to? Dzisiaj jest jakiś dzień kuriera. Dobra. Potem to rozpakuję. Wracając do tego tematu, to bardzo się cieszę, że tak szybko zareagowałam, że od razu poszłam na badania i wiem, że po prostu wszystko będzie dobrze. Najlepsza i najgorsza współpraca. Chyba moją taką najbardziej satysfakcjonującą współpracą i też taką, którą mi się super realizowało, była moja współpraca z marką Victoria's Secret. Tutaj po prostu pod każdym względem wszystko się w tej współpracy dla mnie zgadzało. Ja też bardzo lubię markę. Podobało mi się też moje świadczenie, jakie miałam wykonać, czyli realizacja filmu. No super, w ogóle było bardzo fajnie i bardzo, bardzo miło tą kampanię wspominam. Na pewno moją ulubioną też współpracą są moje stałe współprace i to, że buduję relacje z marką. Ja sobie bardzo takie relacje i bardzo takie współprace cenię, ponieważ jeżeli są produkty, które ja bardzo lubię i których używam cały czas, no taka współpraca to też jest sama przyjemność. Tutaj na przykład śmiało mogę powiedzieć, że taką współpracą jest marka Nacomi, Fluff i też tutaj współpracuję już naprawdę długo i, i też jestem bardzo zadowolona z tej współpracy. A jeżeli chodzi o najgorszą współpracę, to nie będę mówiła marki oczywiście, ale mogę wam tylko powiedzieć jakby dlaczego ta współpraca była najgorsza. Są takie sytuacje, gdzie na przykład e, umawiamy się z klientem na dane rzeczy, na dane świadczenia, dostajemy brief i dla mnie taka najgorsza współpraca była z jedną marką, która po prostu cofała mi um, wszystkie świadczenia, które robiłam, mimo tego, że były zrobione zgodnie z briefem, zmieniała zdanie. To są takie współprace, gdzie po prostu przez brak komunikacji, często też dlatego, że to przychodzi przez kilka agencji i po prostu każdy sobie przekazuje te informacje. To są takie rzeczy, o których często my influencerzy nie wiemy, dopóki nie zgodzimy się na współpracę, bo mm, może tak być, że na przykład bardzo lubimy tą markę i super na przykład chcę współpracować z jakąś firmą, bo używam tych produktów, lubię, dogadamy się na warunki finansowe, a właśnie potem może się okazać, że są takie kwiatki w komunikacji po prostu, ale nie miałam dużo takich sytuacji i zazwyczaj wszystkie moje współprace przebiegają naprawdę fajnie. Dalej idąc w temacie współpracy, czy oznaczasz wszystkie współprace? Oznaczam wszystkie współprace. Zawsze możecie to zobaczyć, czy na stories piszę, mówię. Zanim jeszcze pojawiły się mm, to, że trzeba oznaczać, to ja zawsze mówiłam o tym, że to jest współpraca, ale czasami spotykałam się z tym, że komuś to nie wystarczało, że powinnam też napisać, więc zawsze u mnie zobaczycie gwiazdka współpraca, albo tak jak film na przykład, no to na YouTubie sobie to zaznaczam. Nie jestem fanką oznaczania tego przez funkcję Instagrama, bo to masakrycznie ucina zasięgi i po prostu nie widzę w tym sensu. Wolę wam napisać, że to jest współpraca. Nigdy nie próbowałam nikomu wmówić, że coś, co było współpracą, nią nie jest. Także myślę, że nie, nie jesteście głupi, no widzicie przecież, że jeżeli mam kod i tak dalej, no to to jest współpraca. Zresztą ja też pokazuję wam Wiecie, czasami produkty, których po prostu, nie wiem, odkryłam fajną pomadkę, to wam pokażę i myślę, że też warto mówić o tym na przykład, co jest współpracą o cenie, tak żebyście wy też to widzieli. Ale po prostu dzisiaj cały czas, a to dostaję jakąś wiadomość, a to kurier i dzwoni Jura. Halo mysza, no to wchodź, bo ja akurat sobie skończę nagrywać, okej?
Znaczy dziesięć piętnaście, więc zejdź ty już.
O kurde, dobra, no dobra, dobra.
Myślę, że koło dwudziestu bardziej, więc na spokojnie.
Zacząłeś od dziesięciu? Oho, i się jeszcze rozłączył. Dobra. Tylko nie odzwania, już już wszystko ustaliliśmy. No.
Ja na ciebie poczekam po prostu.
Ja skończę nagrywać i schodzę. Buzi pa. Uduszę go. Halo.
Przepraszam, przepraszam.
Proszę.
Ale weźmiesz mi proszę aparat, bo ja chciałbym zacząć vloga.
Aha, wezmę. Buzi. Czy uważasz, że nie ma ludzi brzydkich, są tylko biedni? Na pewno jak ktoś ma pieniądze, to nawet jeżeli ma jakieś w swoim odczuciu mankamenty, to no mamy dużo takich przykładów nawet wśród gwiazd. Także na pewno jest tak, że osoba, powiedzmy, która komuś się może nie podobać, bo nie chcę używać słowa brzydka, bo to jest takie strasznie nieładne. Posiadając pieniądze może wykonać sobie szereg jakichś zabiegów i tak dalej, bardziej zadbać po prostu o siebie zewnętrznie, więc na pewno się poniekąd z tym zgodzę. Natomiast ogólnie uważam, że w każdym można znaleźć coś pięknego i że o gustach się nie dyskutuje. I dla niektórych ktoś może być ładny, a dla niektórych brzydki i nie ma co po prostu, wiecie, tak generalizować, że ludzie brzydcy jak mają pieniądze, to się stają ładni, bo dla kogoś ta osoba, która dla was mogła być brzydka, była już ładna, albo ta osoba na przykład mogła się też komuś podobać. Na pewno mając pieniądze łatwiej jest dbać po prostu o siebie i yy, nie wiem, no chodzić do kosmetyczki i tak dalej, i tak dalej, no to to na pewno też wpływa na to, jak wyglądamy. I bez wątpienia osoby, które mają pieniądze, e, mają większe pole do popisu, żeby po prostu wyglądać lepiej. Co nie znaczy, że osoby, które nie mają pieniędzy, są brzydkie albo odwrotnie. Zakręciłam się, ale wiecie, o co mi chodzi. Dobra, słuchajcie, lecę już z ostatnimi pytaniami. <laughs> Jak wspominasz swój pierwszy raz? Ja, słuchajcie, swój pierwszy raz wspominam y, naprawdę dobrze, bo ja ym, przeżyłam swój pierwszy raz z moim chłopakiem, w którym byłam na tamten moment jako takie dzieciaki y, bardzo zakochana. Była taka tutaj poważna relacja, no jak na tamte lata, ja wiecie, miałam, no nie pamiętam ile lat, szesnaście, siedemnaście? No to, to taka pierwsza miłość, więc no dobrze wspominam. Śmiesznie, tak z perspektywy czasu to wiadomo, że myślę sobie o tym, że byliśmy dziećmi, ale no ale na pewno mój pierwszy raz był ze osobą, którą na tamten moment kochałam, która była dla mnie ważna i bardzo pozytywnie wspominam. Czy boisz się, co ciąża może zrobić z twoim ciałem estetycznie? Słuchajcie, na pewno się trochę boję, na pewno mam trochę obawy, ale nie jest to dla mnie na tyle ważne. Poza tym ja znam swoje ciało, ja bardzo dbam o siebie, ja całe życie uprawiam sport. Na pewno będę chciała być aktywna. Zobaczymy, jak to będzie, wiecie, nie chcę też się jakoś tam nastawiać, bo różnie w życiu różne rzeczy się zdarzają. Na pewno mam jakąś taką małą obawę, ale to nie jest dla mnie jakieś super istotne i no to jest normalne, że jak kobieta jest w ciąży, to przytyje. To nie są też na tyle ważne kwestie, biorąc pod uwagę, że powiększymy naszą rodzinę. To Jakby te aspekty nie są dla mnie na tyle ważne, żeby się tym jakoś super przejmować i się jakoś strasznie bać. Nie mówię też, że mam to gdzieś, bo oczywiście, że nie, bo ja lubię dobrze wyglądać, lubię swoje ciało takie, jakie jest teraz, ale myślę, że spokojnie zaakceptuję zmiany, które w moim ciele zajdą. Zdarzyło mi się piętnaście kilo przytyć, schudłam, utrzymuję tą formę i tak dalej, więc myślę, że po ciąży też sobie z tym poradzę. Ale tak jeszcze będąc w temacie ciąży, to jedyne, czego się tak boję bardziej niż tego, że będę tam miała rozstępy czy przytyję, bardziej się właśnie boję tego, że się będę kiepsko w ciąży czuła. Mam nadzieję, że tak nie będzie, w ogóle nie chcę nawet tak myśleć i zakładać. Ja zawsze myślę pozytywnie, więc nie zakładam, że tak będzie, ale jeżeli chodzi już o taką obawę, no to właśnie tego się bardziej boję niż tego, czy tam przytyję i tak dalej, tego jak się będę czuła.
Wyłonię teraz zwycięzcę konkursu. Było czterysta dziewięćdziesiąt sześć komentarzy i muszę Wam powiedzieć, że bardzo Wam dziękuję za każdy z tych komentarzy. Polecam Wam, jak na przykład macie kiepski dzień, wejść sobie w tą sekcję komentarzy i poczytać te komentarze, bo to, ile tu jest fajnych, pozytywnych wiadomości, to ile tu jest fajnej, pozytywnej energii, super. Nie dałam niestety każdemu serduszka, ale przeczytałam naprawdę każdy komentarz i czytałam codziennie te wasze komentarze i to bardzo mnie pozytywnie każdego dnia ładowało. Komentarze były naprawdę cudowne, także bardzo, bardzo Wam dziękuję. Bardzo mi się też podobało to, w jaki sposób, nawet jak się wcale za dużo pozytywnych rzeczy nie działo, to jak próbowaliście i tak doszukać się tego czegoś pozytywnego i powiem Wam, że to było dla mnie niezwykle miłe, bo ja zawsze to powtarzam, że zawsze trzeba szukać pozytywów. I słuchajcie, wybrałam komentarz Iwona Krzysztof Adam, taka jest nazwa użytkownika, także bardzo proszę, żeby e, Iwona do mnie napisała i bardzo bym poprosiła o nagranie ekranu, na pewno, że to jest Twoje konto, czyli Twojego profilu na YouTubie, jak jesteś zalogowana. Iwona tutaj napisała naprawdę fajną rzecz, bo napisała, że cała jej rodzina wylądowała na kwarantannie. Wydawać by się to mogło czymś strasznym, ale że w końcu mieli czas wspólny, czas razem, po prostu byli razem i że bardzo tego potrzebowali i że los za nich zadecydował. To jest bardzo fajne, że w takich sytuacjach potrafimy dostrzec coś pozytywnego. Ja akurat mam bardzo podobnie i zawsze jak jestem chora i niezadowolona, że wiecie, siedzę w domu i mi się nie podoba, to właśnie doceniam ten czas wspólnie spędzony z Jurim w domu.
Czy miałeś kiedyś zaburzenia odżywiania? Wiecie co, nie, nie chorowałam nigdy na żadną chorobę w stylu bulimia czy anoreksja, ale wydaje mi się, że nie miałam zdrowej relacji z jedzeniem, o tak. I miałam z tym problem i moje życie się toczyło wokół jedzenia, wokół tego, czy przytyłam. Miałam grubą schizę po prostu na tym punkcie. Na pewno to jest problem, który dotyczy wielu z nas i wydaje mi się w ogóle, że jak ktoś raz na przykład przytyje, ja tak, znaczy może nie będę generalizować, ale tak po sobie wiedząc, to ja naprawdę bardzo długo pilnowałam bardzo mocno tego, co jadłam. Do tego stopnia, że jak Juri mnie poznał i jak Juri mnie poznał, to jeszcze byłam wtedy większa po tych wszystkich moich insulinoopornościach, tarczycach, hormonach i tak dalej. Ja wtedy byłam tak zafiksowana, ja potrafiłam siedzieć w restauracji i ściągać z pizzy tylko warzywa na przykład i je zjadać. Więc nie wydaje mi się, żeby to była zdrowa relacja z jedzeniem. Nie potrafiłam sobie pozwolić na nic, miałam wyrzuty sumienia, jak coś zjadłam. Wystarczyło, że coś, wiecie, zjem takiego średnio zdrowego i mi się już wydawało, że ja przytyłam.
Hejka. Nie miałam zdrowej relacji z jedzeniem, ale nigdy się nie głodziłam, nigdy nie, nie było tak zaawansowane o ten mój problem. I na przykład teraz wypracowałam sobie, myślę, że zdrową relację z jedzeniem i e, pilnuję tego, co jem i zdrowo się odżywiam i tak dalej, ale no nie widzę problemu, żeby sobie zjeść pizzę i nie mam wyrzutów sumienia i nie czuję się przez to y, gorzej. Wydaje mi się, że dla takich osób, które właśnie gdzieś tam borykały się z jakimikolwiek problemami, jeżeli chodzi o swoją wagę, no to to jest bardzo, bardzo ważne, żeby właśnie mieć zdrową relację z jedzeniem. I faktycznie mogę powiedzieć, że kiedyś ja miałam z tym problem. W pewnym momencie mojego życia, zanim się tutaj pojawiłam i u Jurija, yy, i tutaj u siebie i w ogóle zanim zaczęłam działać w internecie, to może byłam tego, były takie momenty, że mogłam być tego bliska, ale, ale na szczęście nic takiego mnie nie spotkało. Natomiast myślę, że to są bardzo trudne tematy i uważam, że jeżeli ktoś ma takie problemy, naprawdę powinien skorzystać z pomocy specjalisty. No tutaj też chodzi o nasze zdrowie i psychiczne, i fizyczne, więc to, to jest naprawdę, to jest naprawdę ważne. Ostatnie pytanie, bo Juri zaraz będzie na mnie czekać. Jest w ogóle też sporo pytań o prowadzenie biznesu i tak dalej, ale nie chcę się chyba na ten temat rozgadywać, bo widzę, że już dużo nagrałam, a to temat rzeka dla mnie. E, może jak będziecie chcieli, to kiedyś ten temat poruszę na jakimś vlogu na przykład e, trochę szerzej. O, na koniec fajne pytanie. Gdybyś mogła ustanowić jedno prawo obowiązujące na całym świecie, to jakie? Czy ty zwariowałeś? Chodź tutaj, sorry. Bengal. Chodź, co ty zjadłeś? Czy ty wiesz o tym, że to jest kabel połączony do prądu i ty nie możesz się tym bawić? Nie, nie proszę mnie nie odpychać. Nie wolno zostawić kabel. Pierwsze, co mi przychodzi do głowy, to żeby ludzie szanowali siebie wzajemnie i zawsze do drugiego człowieka podchodzili z sercem. A patrząc tak szerzej na to, co się dzieje na świecie i na sytuację polityczną, to żeby wszyscy ludzie musieli być szczerzy. No dobra, kochani, to by było na tyle. Jeszcze raz z całego serca dziękuję wam za sto tysięcy subskrypcji. Mam nadzieję, że to Q and A wam się podobało. Jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę. Zapraszam na swój Instagram. I oczywiście życzę wam cudownego dnia. Muszę zaraz wychodzić, więc dogram zwycięzcę konkursu, jak wrócę. I wrzuciłam wam to w środek vloga. Także całuski.
I've got this feeling, I'm feeling you could be the one.
Pa!
I see no reason why I should ever let you.